Witam was, ziomeczki, bardzo gorąco i serdecznie w szóstym odcinku ze Skywarsów. Nie przedłużając, lecimy na starcie pierwszej areny. Dobra, jestem na pierwszej dzisiaj arenie i szybko szukamy skrzynek. I tak, no nie wiem, ja coś mam takiego, że zawsze muszę mówić szybko. No i nie mogę znowu znaleźć żadnej skrzynki, no naprawdę, o, dobra, jest jedna. Coś zauważyłem, może się mylę, ale to tak jakby zauważyłem, że w tych skrzyniach teraz itemy są w ogóle inaczej położone. Tak jakby, nie wiem, nie ma ich ani za dużo, ani i są inaczej położone, ani ani. A może jedynie mi się wydaje, bo, nie da bo już dawno nie grałem w Skywarsy. Tak. Koniec roku szkolnego już było, średnia trzy przecinek trzydzieści pięć, także możecie pochwalić się średnią. Na szczęście jest z paskiem. Dobra, jest pierwsza osoba, klepiemy ją. I, i coś zrobiliśmy głupiego, nie mogę przejść. Dobra, klepiemy. Dobra, pierwsza osoba zabita. A więc jest ok. O, na to ma zenchantowane itemy. Przez chwilę zapomniałem, że, że ja nagrywam odcinek i już prawie nic zacząłem nie mówić. I klepać. I dobra. Jeszcze, jeszcze tylko tryliard osób i wygraliśmy.
Say what?
Dobra, jest tu druga osoba, klepiemy, klepiemy. I zabita? No, zabita. A więc luz, fajnie, wszystko good. Good job, my friend. I tak, miałem coś powiedzieć. No właśnie, miał być w tym odcinku niby challenge od widzów, pisałem to pod poprzednim odcinkiem, ale jednak zmieniłem zdanie. No i nie będzie challenge, bo używam, <laughs> uważam, że na razie to nie jest za ciekawe i we mnie strzelają. Pozdro. Dla kumatych? Nie, no dobra, żartuję. I tak, y, dobra, szybko za... Yy... No, co tu się robi? O, kładzie się itemy. Szybko kładziemy itemy. Właśnie, miałem o, powiedzieć yy, o, właśnie o tym także, że się wakacje, że już wakacje się zaczęły. Chciałem powiedzieć, że skończyły. A więc możemy się cieszyć. I tak, no, jest bardzo fajnie, przez będzie sporo filmów. Więcej, więcej. Więcej filmów będzie także z tego powodu. Wakacje. Wakacje. Więc lecimy do tego typeł, typełka. Dobra, jesteśmy u niego. I się tu budujemy tak na shifcie. A. Ja nie mogę go dosięgnąć. Ej, coś jest nie tak. Dobra, muszę to zniszczyć. I teraz sobie klepiemy go. Dobra, już bez przesady sobie go niszczymy. No. No niestety, no dlaczego on ucie... Sam się zaklinowałem.
No. Yy, dobra. Jesteśmy tu i bym mnie prawie zrzucił, ale jeśli chcesz, ja też mam łuk. I ciebie też łukiem zastrzelę. Yy, no i będę miał killa z łuku. Ale nie, dobra, już bez żartów. Zabity kolejny. Yy, co? Jakie? Aha, dobra, to jest szyba. Myślałem, że jestem lewitującym y, człowiekiem.
Say what?
I okej. <clears throat> I tak, miałem powiedzieć o moich celach na wakacje, na YouTubie oczywiście. Co bym chciał? Chciałem przez te wakacje osiągnąć trzydzieści widzów. No nie, że zdobyć nowych trzydziestu, tylko jeszcze szesnastu, żeby było ich was trzydziestu aż, to by naprawdę było takie super. I żeby było z tysiąc wyświetleń. Oczywiście nie pod jednym filmem, no bo to by była magia. Yy, tylko... Yy, znowu mi coś zacina. Yy, tylko żeby było pod... No wszystkim filmami tam jest takie, jak tam klikniecie tam takie ten, to wam się takie ten pojawi. No co ja w ogóle powiedziałem. Dobra. Chyba zrobimy sobie cięcie, jak znajdziemy kolejną osobę. Nie będę przedłużał. No to cięcie. Dobra, jest tu kolejna osoba i właśnie jest klepa. <gasps> Oj, mam soja. Dobra, nie wiem czy to... Nie, przegram to, przegram to, przegram to, przegram to. Nie, dobra, sklepię jednego, sklepię jednego. A mogło być tak pięknie. Gdyby nie sój. Nie wiem, po co klepałem jednego, a potem drugiego, no. Ale dobra. <clears throat> Dobra, moje gardło coś jest znowu nie tak. A więc, ale nie przedłużając, widzimy się na starcie drugiej areny. Dobra, jestem na drugiej dzisiaj arenie i tak, miałem wam także o czymś powiedzieć, ale szczerze mówiąc, <laughs> zapomniałem. Naprawdę, ja jestem bardziej taką osobą, która jest sklerotykiem. Jest to drugi typek i uda nam się go zepchnąć. Dobra, uda, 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 udało się. I to jest drugi typek, który jest już straszniejszym, straszniejszą osobą. I tak, o, właśnie już mi się przypomniało także. W pokoju jest tak ciepło, ja jeszcze muszę mieć takie słuchawki, może nie powiem, że z puchu zrobione, ale muszę mieć słuchawki jeszcze, które są tak mi ciepło teraz jest obecnie. A trzeba, trzeba nagrywać, no więc, no dla was, żeby, by, żebyście mieli jakieś filmy. Mówię, żebyście do pięciu, sześciu osób, no więc naprawdę fajnie. Ale naprawdę dziękuję nawet, że te sześć osób, czy tam ileś tam mnie ogląda, bo jest y, fajnie. I jest zabawa, y, trzy minuty, taniec, śpiew, łopa, nie.
Say what?
Dobra, żartuję. Ale tak na serio, dobra, tu się tę typełk... Ała, ale mnie coś boli, szczynka.
Zrobimy mu taki pasza skill. Klepa, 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 klepa. Jest! Zabity. G G, dobra. Zabiliśmy już drugą osobę. Nie wiem, coś dzisiaj ma naprawdę taki skill, ale jak to ja, na koniec zawsze lamię. No. O, dobra, już tu jest kolejny typek. Klepa, jest tu drugi typek! Nie, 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 nie. Przyznam, teraz tak się zachowałem jak jakaś masynarka. Tak. Niestety, no mogło być pięknie, jakbym go tak klepnął, zrzucił, by było pięknie. Ale niestety, nie przedłużając, widzimy się, widzimy się na trzeciej, ostatniej już dzisiaj arenie. Dobra, jestem na trzeciej, ostatniej już dzisiaj arenie. Nie wiem, który raz to nagrywam, szósty albo któryś. I nie wiem, już wszystko mi się myli. Mm, tak, no więc nie wiem, czy mam, no chyba, nie przedłużając, cięcie, jak będziemy kolejnej osoby. Dobra, jestem kolejnej osoby, która chyba awczy, jednak nie awczy. No, niestety, przegrana? Nie, nie, tak, nie, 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 tak, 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 tak. Czy powiedziałem przyszłość? Jestem magikiem.
Say what?
Nie wiem, on awczył, on oszukiwał, że awczył, on patrzył i jestem mądry, naprawdę. Ale tak. Ale nie przedłużając... <sighs> Ciężko mi to powiedzieć. Widzimy się na zakończeniu odcinka. Naprawdę dziękuję za ten emocjonujący odcinek, <laughs> zawsze to mówię. I tak. Mm, niedługo będą live'y, live'y, tak, nie wiem dlaczego ja zawsze to mówię. Niedługo, trochę będzie może wakacje, no w środku, bardziej bliżej, raczej nie końca, tylko już bardziej za dwa tygodnie, tydzień. Jakoś tak oswoję z tymi wakacjami, tak to ujmę. I tak, polecajcie znajomym, żebyśmy wbili te trzydzieści subskrypcji <clears throat> do końca wakacji, albo i więcej, zobaczymy. Polecajcie znajomym. Tak, a więc zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, żebym wiedział, że jesteście. A więc dzięki za odcinek. Na kolejny odcinek już kogoś sprowadzę, nie obiecuję, ale przypuszczam, że tak, a więc dzięki za odcinek. Jak coś, to mogę się z wami skontaktować tam, żeby nagrać, ale dobra, dzięki za odcinek. A więc nara, cześć!